Cześć i czołem, przed nami szósty odcinek Poważnego Sama w przygodach z dodatku Klejnot Nilu. No i tak, cóż, w ogóle z takich ciekawostek gra, znaczy Steam stwierdził, że spędziłem w grze około 24 godzin, także cały dzień przegrałem w Sama. No, wy pewnie trochę krócej oglądaliście, ale jesteście na dobrej drodze, żeby też to cały dzień spędzić na tym. A co tu się dzieje? Czemu tu są jakieś wiksy świetlne? Bo nie bardzo wiem, ale ewidentnie są. Bateryjki, fajnie, fajnie. Ja tutaj troszeczkę, chyba ze dwa szkielety tak w międzyczasie rozbiłem. Bo też wróciłem się po odrobinę żyćka, bo trochę słabo z nim było, no to się wróciłem po nie, logicznie, tak? Dobra, tu jest jakieś ciemne przejście i w ogóle szukamy jakiegoś posążka Nefertari, Nefretiti, Nefretitis. Dobra, cokolwiek to jest. O, holy fuck. Dobra, spokojnie, damy radę. Oho, dobra, padł, padł. Będą mnie tak tylko skubać, to mogą mnie skubać, nie ma problemu. O, o. Jeśli mnie słuch nie myli, to tam słyszałem jaszczuroida. Oj, nie mylił, oj, nie mylił. Ależ on zapizgala. Ten jaszczuroid robi mi więcej krzywdy niż większość tych małpek razem wziętych. No może... A mogę wam poniszczyć te kolumny? Patrzcie, mogę. Jak się postarać, to mogę. Ja się rozpisz w pył. <laughs> No cóż, chyba go przepołowiłem, ale nie jestem ekspertem w tej dziedzinie. A ty. Ha, ha, ha. No, to nawet działa. Chodź, chodź, zapraszam. Gdzie wy jesteście? No dobra, no nie wiem. Coś, coś? A właśnie, chwila, momencik, uno momento dotores. Aj ty, aż mnie złapał. Dobra, ja wam to zrobię w ten sposób. Cholera, nie wolno nie doceniać głupoty w dużej ilości, naprawdę. A dobra, trochę te ich odgłosy ustały. Bo ja tu porzucam wam tych ładnych znajdziek.
Skończy wam się dobre. Znaczy nie wiem... Oj, aż troszeczkę się zlagowało. Troszeczkę nie wiem, czy pomieszczenie nie powinno się w pewnym momencie zawalić od tego, ale... Kto by tam to liczył, kto by tam to sprawdzał. Chociaż nie, z Red Faction Guerrilla chyba kiedyś. Z tego co czytałem o Red Faction Guerrilla, to tam oni sprawdzają, czy budynek ma się zawalić, czy nie. Zgodnie z prawami fizyki. Nie znam się, zabiegany jestem. Dobra, tak czy siak. Ja w ogóle nagrywam ten odcinek przed uczelnią, tuż przed. Jak tylko skończę nagrywać, to lecę na uczelnię. Także śmieszna sprawa. Zobaczymy, czy przez to będę miał więcej energii, bo zazwyczaj nagrywam, wiecie, wieczorem, kiedy jestem zryty po całym dniu roboty wszelakiej i tak dalej, etc. Dobra. Aha. Dobra, coś ewidentnie znalazłem. Okej. Prawdopodobnie powinienem jeszcze drugą taką dźwigienkę uruchomić, żeby było śmieszniej. No. Bransoleta się sprawdza, w ogóle wiksy graficzne jak zwykle na propsie. What the hell? Nie bardzo wiem, co tu się stało, ogółem ciemnica. Aha. Chyba tutaj, tak, te posągi się, aha. O, są jakieś boczne wyjścia w ogóle. Mam nadzieję, że to się nie zamknie, bo jakby się zamknęło, to byłoby ubogo. Aha, co to jest? Humy są potężną i agresywną rasą pochodzącą z Aribis Lambda. Na samej swojej czystej planecie są czczone jako bogowie przez mniejsze stworzenia. Nie ma w nich nic nadnaturalnego, ale ich gruba skóra i zdolność błyskawicznej regeneracji mogą stworzyć pozory nieśmiertelności. No nie dziwię się. Aczkolwiek wielu już zabiłem, także... Jej głowa podobna do głowy barana sprawia, że zwykle są kojarzone z egipskim bogiem Chnumem. Super, no tylko że to, że już nie są bogami, żeśmy ustalili. Niebezpieczne zazwyczaj polegają na swoich rozmiarach i olbrzymiej sile fizycznej, którą wykorzystują, aby zmiażdżyć wszystkich stojących im na drodze. No i oto cały Chnum. Dobra, tak czy siak, co tutaj się działo? Pająk z Enter, świeżo wykluty? O, pająki to pochodzą... A. No to jest śmieszny mały pajączek ogółem. No nie bardzo. Inna sprawa, że sam jest w stanie jednym kopniakiem rozwalić. Szybko wyprowadzi dużej ilości toksycznego kwasu. No fajnie. Świeżo wykluty, młody pancerz świeżo wykluty nie jest jeszcze rozwinięty, możesz się więc rozdeptać. No dobra.
No dobra, to wszystko wiemy. A co powiecie o młodym? Jak to jest młody, to się boję o starej zapytać. No dobra, to wiemy. No i co dalej? Kurczę, ja nigdy bym nie powiedział, że to młode osobniki. No nie wiem, chciałem, bo tam było coś o analizowaniu tych drzwiczek, ale chyba jakby najpierw otworzyłem drzwi, później jakby była porada na temat, jak je otworzyć. No i co, i to wszystko? Dobra, świetnie. Byśmy się naprodukowali. To wiemy, dewastator, no. No, oj tak. To prawda. Dobra, anyway. Tak, bo tu mamy różne zejścia, wyjścia, wejścia. Pójdźmy tu. Powiedzmy, że pójdę tu i co się wtedy stanie. No nie wiem, no. No dobra, no to już wiem. Kurczę, jakiś korytarzyk śmieszny. No i co? Wow. Ach, ta szybkość. Ta zwinność, ta zwrotność, te wystrzały i wybuchy. Aha. No dobra, to jest, że tak powiem, taka przerwa jakby. No to żem se wykrył. No i co dalej? Okej, dobra. Jeszcze jeden taki cykl. Śmiesznie to wygląda, ale nie będę się czepiał. O ty cholera jedna. What the... Dobra, chyba jestem w środku. Ta. Że ten. Dobra, całą grę wywaliłem. Nie żeby coś. Też mam wrażenie, że jakby siłuję się z tym na darmo. Prawdopodobnie nic to nie daje. Także ten.
No. Ale oficjalnie było to zbędne i nic to nie dało, więc wracając do gry. Normalnej części tutaj w końcu padł. Za dużo kwików, za mało kurczę ruchów. Staruszku. Dobra, tu coś jest może? No to żebym chciał w ogóle ich pozabijać, bo wkurzają mnie te całe ich kwiki, sriki, ciki, ciki, riki. Kurde. No. Giń. Już. Chyba to wszystkie. Oczywiście większość odłamków w magiczny sposób zniknęła, co by się procesor nie przeciążał za bardzo. No, więc ja się może zapiszę i teraz sprawdzimy bramkę numero duo. Numero dupo. Co tutaj jest? No, ciemność, widzę ciemność. Sami, jak ty normalnie zasuwasz w tej wodzie. Rasowy pływak. Dobra, i co tutaj właściwie się dzieje? O. Aha. Dobra, zaczynam rozumieć, zaczynam ogarniać, o co wam chodzi. Czyli tak, mam tych przełączników szukać w każdym z tych pomieszczeń. No dobra, aha. W ogóle wysuwające się schody, no cudownie. To brzmiało, jakby ten basen się albo napełniał, a pewnie się napełni aż do samego sufitu. Tak czuję, tak mi się wydaje. No nie wiem, no tak. No dobra, trochę wody przybyło. Nie wiem dlaczego jakby obrywam i nie wiem od czego i dlaczego, ale... Aha, to już jest przełączone. Może tak miało być, kurka wodna. Ale to chodzi o to, że... A, no dobra, rozumiem. A, tu jest. Czy nie wiem, od czego obrywam, to jest dziwne. Czy ta woda jest jakaś zatruta, czy jak? No tak jakby, no to wychodzi.
No, śmieszne dźwięki zawsze na propsie. Dobra, okej. Pierwsza bramka poszła. Tak, ta woda jest zatruta jakaś taka dziwna. Dobra, więc to już mamy z głowy. Kurczę, jakieś wielopoziomowe zabezpieczenia w ogóle. Mordo jeża. Teraz zobaczmy, co kryje bramka numer... Cholera wie ile. Prawdopodobnie 3. Dobra, pomniki bez głów, pomniki bez rąk. Tak, tak, wiemy, że starożytni potrafili być upośledzeni. Dobra, poza tym skromnym faktem, że można się tu nieźle zgubić. Znaczy jeden korytarz można się zgubić, myślę, taki zawiły on jest, o to mi chodzi. Dobra. Pomnik bez głowy. Dobra, jeszcze niżej nie możecie mi dać zejść? Coś, ktoś, jakoś. W ogóle ściana z dupy. W sensie z kamienia, ale no. Dobra, się zapiszę, bo coś mi tu nie gra wybitnie. Co to mnie tam uwięzi, czy jak? Aha. Jakby przełączniki działające w dwie strony. A od tej drzwi gdzie jest przełącznik? Aha, czyli one się już chowają. Dobra, to jestem w stanie ogarnąć. Aha, no dobra, jakieś drzwi idą. No dobra, dobra, dobra. A, takie buty. Dobra, czaję. Aha, i teraz pewnie trzeba je tutaj otworzyć. O. Dobra, znaczy nie żeby to miało duży potencjał mnie w którymś momencie uwięzić, ale...
A za tym jest przejście. No dobra. O, w mordę, serio? Aż tacy wredni jesteście? No dobra. Rozumiem wasz koncept. Liczy się. Tutaj, tędy. Proszę bardzo. Kolejny przełącznik w ogóle. Jak oni je połączyli, do jasnej cholerci. Kolejna osłona padła, jeszcze dwie prawdopodobnie. O. Mam nadzieję, że nie oberwaliście po uszach zbyt mocno. Przepraszam za to SMS, o ile go słyszeliście. Anyway, dobra, spróbujmy stąd wyleźć. Jak już się wie, jak to działa, to nie jest tak strasznie. Dobra, tędy da się przejść, więc nie ma problemu. Ciemno wszędzie, strzelba wszędzie. Jakie eleganckie schodki w ogóle, takie kurcze, eleganckie. Dobra. No to dwa mamy z głowy. Kolejne dwa przed nami, co? Dobra, tam już byłem bodajże. Nie, tam na dole nie byłem, no to idę. Ale to też ciekawe, że nikt mnie nie atakuje. Znaczy ja niby rozumiem, że teraz jest ten fragment zagadkowy. No ale wciąż. To pusta sala, a to wygląda, jakby to było na szynach. No i jest na szynach. Aha, ja mam to tak zrobić, żebym mógł się tam dostać prawdopodobnie. Może to w ogóle wybucha w jakiś sposób. Nie no, w ogóle takie dosyć skomplikowane mechanizmy, no nie ma bata. Konkret. To jest w ogóle czasówka. Tu są w ogóle schody. Ja może zobaczę, jak sytuacja wygląda. Aha, te schody nie są otwierane tak ogółem. Może mordę jeża.
Ojej, jak to będzie trzeba wszystko w czasie zgrać. Nie widzi mi się to za bardzo. Tutaj schody, dobra. Więc pniemy się ku górze. Dobra, okej, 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 okej. Jakiś zapisik może bym walnął. I co, koniec? To wszystko, na co was stać? No definitywnie nie jestem jakby... No nie jestem pod wrażeniem. Chyba że tu by podjechała ta taka, co jeździ. Dobra, jakieś przełączniki się suwają, to na pewno. No, spadłem sobie, no to też zawsze na prosie. Więc tak, czego potrzebuję na pewno? Tamta jest ok. Jeszcze chciałem sprawdzić, tu coś na kolumnach jest? Na tych, o na tych. Tu by się przydała jakaś... Dobra, rozumiem chyba już. Więc tak, zrobimy w ten sposób. Tak, to włączę. To włączę i to włączę. O, jedzie, jedzie. Zobaczymy, gdzie dojedzie. No dawaj, dawaj. Nie ruchaj się, nie ruszaj się. No nie, no i odjechała, no. Co za wredny typiarz z tej kolumny całej zaś. Dobra, to trzeba zrobić jakoś inaczej. Dojedzie drugi raz? Nie bardzo. Dobra. Więc okej, najpierw schody. Później to, później tamto i szybko tam. Raczej nie zdążę, ale człon. Zobaczymy. Dawaj, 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 dawaj. Przycisku nie odmykaj się. Nie odmykaj się przycisku. Okej, dobrze, dobrze jest, dobrze jest. Save'ik.
Okej, spokojnie, tylko spokój nas uratuje. Teraz to powinno podjechać tutaj. O właśnie, a ja powinienem sobie móc skoczyć tam. I jeszcze raz. I oto piękny przełącznik jest w zasięgu mych rąk. O, pięknie. No dobra, to czy uda się jeszcze znaleźć ten ostatni skurkowańca tego ostatniego? Może jeszcze się uda. Szybciutko, szybciutko, szybkim krokiem, bo czas się nam kończy niestety. Pora wychodzić z tego świata. No, no. Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. Jeszcze jeden bardzo długi korytarz. Aha, już tutaj, aha, dobra. To się może zapiszę i będę dalej kombinował. Może tak, po tamtej stronie nic nie znalazłem, to teraz poszukam po tej. Poza tym, że to pomieszczenie się bardzo kreszuje i w ogóle, ale spróbujmy. O! W ogóle jakiś zapis może? O, jest, proszę bardzo. No i są wszystkie cztery. Widzicie, nie było tak trudno. Oczywiście musiałem wybrać złą stronę, jak zawsze. Na samym początku, dobra. No, dajmy się temu całemu, o właśnie, przepchnąć. Bo na jedno wychodzi. Dobrze. Nie no, w miarę zmyślne te zagadki były takie, czemu nie. A sam posążek, bo chyba o to tam chodzi, tak? Abym rzucił lunetą w tę stronę. A, no widzę. Więc sam posążek podniosę już w następnym odcinku, także dziękuję wam bardzo za uwagę, mam nadzieję, że się podobało i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się zdrowo, a ja lecę na uczelnię. Hej!